Zaczynamy prosto. Pytanie o nazwa firmy albo pytanie o wasz konkretny projekt. I dlaczego tak? No bo po pierwsze, nie sprzedajesz i nie krzyczysz oferta. Po drugie, brzmisz jak wewnętrzna korespondencja. W pierwszej linii swojego maila musisz dać konkretny research i konkretną informację, najlepiej z komplementem. Więc może to brzmieć: czytałem artykuł, wywiad z Tobą w Marketing przy kawie. Świetny punkt widzenia na influencer marketing w B2B. Druga linia tego maila to Expert Insight i Social Proof. Właśnie skończyłem projekt z CMO Orange i zauważyłem podobną sytuację. 60% budżetu szło na kanały, które nie generowały leadów dla B2B. Trzecia linia to miękkie call to action. Ciekawi mnie, czy u Was też jest to wyzwanie. Masz 15 minut w tym tygodniu na krótką rozmowę? Widzisz, jakie jest inne podejście? Kompletnie nic nie sprzedaję. Mówię prosto do rzeczy. Więc jak zmieniłem ten punkt myślenia z sprzedawania na dzielenie się ekspertyzą, to faktycznie moje maile zostały przekazywane do kogoś z niższego szczebla. Jasne, dyrektor nie odpowiadał, ale niższy szczebel już się zainteresował. Ale uwaga, tu jest pułapka. Nawet najlepszy e-mail nie dostaje czasem odpowiedzi w pierwszej kolejności. No bo widzisz, jeśli faktycznie myślisz, że brak odpowiedzi oznacza kategoryczne nie, no to straciłeś około 50% klientów. I teraz pamiętam, jak to było u mnie. Na początku, gdy to wysyłałem, nie czułem się z tym pewnie, to miałem wskaźnik odpowiedzi na poziomie górnolotnego 1%. I byłem mega sfrustrowany, bo to kosztowało mnie mnóstwo czasu na ten research. I myślałem, że robię coś źle, ale na szczęście popchnęło mnie to do jednego wniosku.